Dzisiaj realizowaliśmy kolejne warsztaty z cyklu Liga Niezwykłych Wolontariuszy, które idealnie nam się wpisały w hasło tegorocznej Nocy Bibliotek Znajdźmy wspólny język. Warsztaty odbyły się z języka migowego, które poprowadziła dla nas pani Wacława Sumara, która jest terapeutką dzieci niesłyszących i niedosłyszących.
Jesteśmy na nocy w bibliotece i bardzo nam się podoba i myślę, że każdemu przydałyby się takie warsztaty w życiu i codziennym, i w pracy, i w szkole.
Bardzo polecamy bycie wolontariuszem, pomaganie ludziom, po prostu jest genialne. Genialne uczucie.
Wszyscy nauczyliśmy się podstaw języka migowego, i wolontariusze, i my bibliotekarze, i dzieci, które brały udział w naszej nocy. I to był naprawdę bardzo udany wieczór. Na koniec jeszcze dodam, że wszystkie nasze warsztaty, i te, i które będą się odbywać, są realizowane ze środków Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.